Jak automatyzacja reklamacji i zwrotów może być usprawniona dzięki sztucznej inteligencji? Zapewne kojarzysz formularze reklamacyjne dostępne zarówno na stronach producentów, jak i na platformach e-commerce'owych. Tego typu zwroty i reklamacje są dość łatwe do automatyzacji. Ale co w momencie, kiedy klient nie chce skorzystać z takiego formularza? Jest to bardzo typowe, jeżeli klient kupuje drogie produkty, woli się wtedy skontaktować bezpośrednio z naszym działem obsługi klienta i korzysta najczęściej z maila albo po prostu z telefonu. Jak wtedy możemy to automatyzować? Okazuje się, że sztuczna inteligencja może przeanalizować zarówno rozmowę naszego konsultanta z klientem, jak również treść maila, który klient do nas wyśle i na bazie tego na przykład zainicjować procedurę odbioru reklamowanego produktu albo wysłać podsumowanie rozmowy z naszym konsultantem na maila klienta. Ale co więcej, sztuczna inteligencja jest w stanie ocenić, jak bardzo nasz klient jest wzburzony i nadać sprawie reklamacyjnej odpowiedni priorytet. Dzięki temu dbasz o dobrą reputację Twojej firmy.